Cześć wszystkim, to jest pierwszy odcinek z nowej serii Metin dwa. Dużo już było takich serii, ale yy, według mnie jakoś nagrywanie urozmaica trochę grę, więc no postanowiłem prowadzić taką serię. To jest na razie odcinek informacyjny, w którym yy, no powiem wszystko o tej serii. To jest seria jest nagrywana na specjalnie, na specjalnym koncie yy, stworzonym właśnie do nagrywania. Yy, więc to będzie pierwszy filmik ogólnie na koncie. Yy, będę prowadził na tym kanale trzy serie, yy, podserie właściwie, yy, do, na jednym koncie Metin dwa. Yy, to będą takie podserie z dropienia, yy, ekspienia, jakiegoś P V P. Yy, gram jak widać Ninją Daggerem. Yy, w tle tutaj będzie widać, jak sobie ekspię lub robię misję. Yy, no to na kanale będą się pojawiały nie tylko filmiki z Metina, lecz także z innych gier. Yy, na razie odcinki będą yy, z Metina. Yy, gram na serwerze s dwadzieścia sześć Solar. Yy, no i myślę, że będzie wam się podobało. No to jest pierwszy odcinek, więc czekajcie na więcej. Yy, filmiki co do innych serii to będą gry bardziej takie na Steama, jak Borderlands y, dwa oczywiście, Left four Dead może, y, lub jakieś y, kooperacje gry z znajomymi. Mm, I no chyba to na tyle. A jeżeli wam się podobało, to łapki w górę, łapki w górę, jeżeli nie, to czekajcie na następne odcinki. Cześć.